Wielkość świętego Michała Archanioła. Wydawnictwo Rosemaria. Dzień 27. Wielkość świętego Michała Archanioła względem umierających. Jakże wielka była miłość niebieskiego Księcia w pomocy mu oddanym, szczególnie w chwili śmierci. Bóg obdarzył go władzą nad wszystkimi duszami, które odchodzą z tego świata. Kościół Święty oddaje mu cześć 8 maja i 29 września, wiosną i jesienią, aby pokazać, jak wyjaśnił święty Bonaventura, że Archanioł ochrania swoich wiernych za życia i w godzinie śmierci. Święty Pantaleon wskazuje, że odwiedza on chorych, gdy krewni nie są zdolni do pomocy, przyjaciele opuszczają, a bogactwa zdają się na nic. Przybywa wtedy święty Michał, aby pocieszyć i wesprzeć swoje sługi. Jakże straszna jest chwila śmierci z powodu gwałtowności, z jaką zły chce zdobyć duszę, która odchodzi z tego świata. Przybywa z najsilniejszymi pokusami, aby zadać ostateczny cios, podwaja ataki, wzywa swoich zwolenników na pomoc, wypowiada okrutną wojnę, aby zgubić duszę na wieki. Umierający doświadcza zwątpienia, rozpaczy, nieufności, marności, a nawet pychy. Kto może zrozumieć, jak straszliwa jest to chwila, jeśli nawet i najwięksi święci się jej bali? Drżał święty Hilarion, który przez 70 lat życia oddawał się surowej pokucie. Co będzie z tobą, chrześcijaninie? Niech będą dzięki miłosiernemu Bogu, który powierzył świętemu Michałowi zadanie pomocy wiernym w pokonywaniu zagrożeń tej straszliwej walki. Zwracaj się do niego i proś, aby w chwili śmierci przybył ci z pomocą. Miłość anielskiego księcia wobec wiernych jest tak wielka, że często, chcąc uczynić ich śmierć dobrą i świętą, uprzedza ich i przygotowuje. Święty Wilfryd był ciężko chory, gdy objawił mu się archanioł i po tym, jak go cudownie uzdrowił, zapowiedział, że umrze za 4 lata. Mówi się też o innym świętym uprzedzonym przez anioła o chwili śmierci 10 lat wcześniej. Pewnemu pustelnikowi obiecał, że gdy będzie u kresu sił, przyjdzie w jego obronie wraz z wieloma innymi aniołami.
Kto nie pokochałby świętego Michała Archanioła, który daje wiele łask swoim sługom i pomaga im w chwili śmierci? Otaczaj go czcią i szacunkiem poprzez czyste życie, aby w chwili śmierci, gdy nawet najbliżsi nie będą w stanie ci pomóc, przyszedł z pomocą i obroną, a potem zaniósł duszę do nieba. Objawienie świętego Michała we Francji. Pewien pobożny biskup z Avranches udał się do sanktuarium Mont Saint-Michel, aby szukać porady świętego Michała Archanioła. Podczas modlitwy w kościele zobaczył podchodzących do ołtarza świętego Archanioła aniołów stróżów królestw Hiszpanii, Francji, Anglii, Szkocji. Dzielił się ze świętym niewielkimi owocami ich opieki i ochrony nad tymi państwami. Pomimo anielskiej pomocy ludzie nie zmieniali jednak złych przyzwyczajeń, a nawet groźby nie wpływały na ich nawrócenie. Duchy niebieskie poprosiły świętego Archanioła, aby zapytał Boga, co powinni zrobić. Tak więc Najwyższy Anioł dał im odpowiedź, ogłaszając to, co stanie się w tych królestwach i z ich władcami, a mianowicie, że Bóg ześle karę za popełnione grzechy. Zwracając się do aniołów czuwających nad Hiszpanią, zapewnił, że naród zrozumie z czasem wszystkie popełnione zdrady i niegodziwości i zmieni swoje postępowanie, a Maurowie opuszczą ich ziemię. To, co zapowiedział święty Michał, potwierdziło się, gdy w roku 1611 Maurowie zostali wypędzeni z królestwa Filipa III. Miało to miejsce 299 lat po tym, jak święty wyjawił aniołom stróżom tę wiadomość. Modlitwa. Przesławny książę, święty Michale Archaniele, przybądź mi z pomocą w straszliwej chwili mojej śmierci. Racz towarzyszyć mi w ostatnich momentach, broniąc mnie w walce, aby moja dusza nie poległa podczas Bożego Sądu. Pozdrowienie. Pozdrawiam Cię, święty Michale, który zostałeś ustanowiony przez Boga księciem dusz. Racz przyjąć także i moją. Zadanie. Ucałuj 3 razy rany Jezusa Chrystusa na krzyżu, mówiąc: w Twe ręce powierzam ducha mego. Nowenna do Anioła Stróża. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł. Trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa. Siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Dzień piąty. Aniele Boży, stróżu mój, potężny obrońco, który wciąż ukazujesz zasadzki diabła w oszustwach i złudzeniach tego świata, ułatwiając mi zwycięstwo. Błogosławię Cię i dziękuję wraz z całym chórem cnót, mającym moc czynienia cudów i kierowania ludzi na drodze ku świętości. Proszę, pomagaj mi we wszystkich niebezpieczeństwach i broń od każdego ataku, abym mógł pewnie kroczyć drogą cnót, szczególnie pokory, czystości, posłuszeństwa i miłości, które są Tobie najdroższe i niezbędne do zbawienia. Modlitwa do Anioła Stróża. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy, ciała mego, zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen.